Ponad dekadę temu życie pana Marcina zmieniło się nieodwracalnie w mroźny grudniowy dzień, kiedy to kończąc podróż pociągiem na stacji kolejowej w Świdwinie, stanął w obliczu tragicznego zdarzenia. Była to szara, ponura chwila o zmierzchu, gdy zimna aura i nieodpowiedzialność zarządcy peronu spleciły pułapkę z zaśnieżonych ścieżek i lodowatego podłoża. Tam właśnie pan Marcin doświadczył swego fatum, poślizgnął się i został pochłonięty przez bezlitosną przestrzeń między peronem a pociągiem. W konsekwencji dramatycznego momentu, który rozegrał się w ułamku sekundy, mężczyzna stracił nogę, uratowany przed jeszcze gorszym losem przez szybką reakcję współpasażerów, jego dotychczasowe życie legło w gruzach. W walce o sprawiedliwość i należyte odszkodowanie za utracone zdrowie i zmienione życiowe plany, pan Marcin stanął przed obliczem Sądu Okręgowego w Koszalinie. Długotrwały proces sądowy niósł ze sobą narastające napięcie oraz nadzieję na zadośćuczynienie, jednakże po ponad dziesięciu latach od tego wydarzenia finałem stał się wyrok sędziego Piotra Walenciaka. Mimo że mężczyzna został przyznany rekompensatę finansową w wysokości pięciuset tysięcy złotych, to słowa uzasadnienia wyroku przez sędziego niosły ze sobą ciężar kontrowersji. Sędzia Walenciak nie zawahał się użyć słów brzmiących niemalże jak szyderstwo z losu pana Marcina, do momentu wypadku pan Powód w życiu do niczego nie doszedł. Te słowa odbiły się szerokim echem społecznym, wywołały falę emocji i zdumienia. Jako reprezentant wymiaru sprawiedliwości, sędzia podkreślił swoje prawo do subiektywnego oceniania sytuacji powoda, nawet jeśli jego komentarze dotyczące nowej partnerki Marcina oraz niskiego poziomu depresji wydawały się nietaktowne. Nie tylko komentarze na temat życia osobistego pana Marcina były szokujące. Sędzia zadawał pytania dotyczące potrzeb powoda odnośnie protezy, czy jest niezbędna ta najwyższej klasy, czy też wystarczająca będzie bardziej skromna opcja. Takie podejście do rozstrzygnięcia wywołało lawinę krytyki ze strony pełnomocnika powoda mecenasa Kamila Syposzyńskiego oraz przedstawiciela Stowarzyszenia Wokanda, Marcina Maroszołecka. Obydwaj nie kryli swojego oburzenia zarówno werdyktem, jak i uzasadnieniem sędziego. Sugerowane przez sędziego usprawiedliwienie niskiego odszkodowania zdolnością powoda do radzenia sobie z trudnościami życiowymi zostało uznane za nadużycie uprawnień sądowych. Podobne uczucia przepełniały posłankę Lewicy Annę Marię Żukowską, która publicznie wyraziła swoje zdumienie postawą sędziego, sugerując oderwanie wielu przedstawicieli sądownictwa od rzeczywistości oraz ich poczucie wyższości. Jej opinia była bezkompromisowa, mówiąc prosto z serca, większość ludzi byłaby oburzona bez względu na etykietki polityczne przyklejane sędziom, czy są oni neo czy paleo, gdyż tak surowe komentarze pasują mało do figury sędziego orzekającego sprawiedliwie i bezstronnie. Mimo że opinia posłanki była mocnym echem społecznej dezaprobaty dla postawy sędziego Walenciaka, przypomniała również ironicznie o cynizmie tonu orzeczenia, które jeszcze nie stało się prawomocne. Wyrok ten pozostaje otwartym rozdziałem dla pana Marcina i wszystkich tych, którzy wierzą w sprawiedliwość systemu prawnego, czekając na jego definitywne zamknięcie.